Hej, hej, dzień dobry, dzień dobry, witajcie moje kochane skorpionki. Z tej strony wróżka Roza. Dzisiaj zapraszam Was na horoskop na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, to co powiem, może być ważną wskazówką dla Was. Jeśli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego lub sesji jakiejś indywidualnej, odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania, więc możecie się zapoznać z instrukcją i zapisać oczywiście, zapraszam. No i oczywiście chciałam Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną. I oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ale przechodzimy do czytania, zatem zobaczmy, co będzie u Was się działo w finansach w miesiącu marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Skorpion. Wypadło mi te dziesięć mieczy, na początku się wystraszyłam, ale <laughs> jak widzę tą kartę, to, to jestem radosna i spokojna o Was. I teraz patrzymy kolejną y, talię kart. Dociągniemy karciochy. Ok. Trochę tych kart wyjęłam. Drogie skorpiony, koniec biedy, zmiany. Zmiany też związane z nową, z nową ofertą pracy, nową, nową pracą, aczkolwiek to mogą być zmiany związane właśnie z tym, że będą te zmiany korzystne. Mogą to być zmiany w tej samej pracy, tak, ale związane z nauką, czyli tutaj trzeba będzie się zatrzymać. Może nie od razu będą efekty tej pracy, ale będziecie zadowoleni z siebie. Karty mówią, żeby za dużo nie mówić, żeby też nie sugerować się tym, co ktoś mówi. To znaczy wiadomo, jeżeli macie jakiegoś tam coacha, jakiegoś tam guru, jeśli chodzi o naukę, to oczywiście tak, ale mam na myśli plotki, żeby się nie sugerować. I tak samo w życiu prywatnym.
Bo jak wiecie, ludzie są różni, mogą dopowiedzieć różne historie. A wiadomo, że w czyichś butach nikt nie chodził, nikt nie wie, co dana osoba czuje i nie powinniśmy nikogo osądzać, tak? Śmierć, zakończenie, być może właśnie tej biedy, ale to albo trans-, transformacja, przemiana, ale też trzeba y, się zatrzymać, wiele rzeczy przemyśleć, nie mówić, tak? Ta kobieta ma y, ust, usta zakryte, tak? Czyli ma nawet palec na tych ustach. Nie mów, nie odzywaj się. I będziesz zadowolony, zadowolona z finansów. Przygotować się trzeba na te zmiany. Na początku może Wam się też wydawać, że te zmiany są niepotrzebne, ale one będą korzystne i wtedy tak jakby będzie, pogodzicie się z tym. Dwa miecze mówią też o jakimś pojednaniu. Możecie się z czymś pogodzić lub z kimś, aczkolwiek też mogą mówić o tym, że czegoś po prostu możecie nie dostrzegać, że tu było brak pieniędzy, a, a te zmiany będą korzystne, tak? Ale to też wymaga od Was troszeczkę wysiłku, tak? Czyli no nie ma tak, że samo się nie zrobi, tak? Yy, tak jak wspomniałam, możecie się pogodzić z czymś, za-, zakopać yy, też topór wojenny z kimś, aczkolwiek to mogą też być dwa źródła dochodu, tak? Albo też nie wykorzystujecie swojego potencjału, a narzekacie, że nie macie pieniędzy, więc tutaj też taka opcja może być. No ale zobaczymy teraz, co u Was y, będzie się działo w uczuciach, co karty pokażą. Uczucia. Uczucia, miłość, relacje, przyjaźnie u skorpionów.
E, drogie skorpiony, być może wybieracie się na jakiś wypoczynek, jakiś relaks, na jakiś, jakiś wypad na weekend, czy na jakiś, jakieś czasy. Teraz też jest okres, że są ferie, więc może niektóre osoby będą gdzieś wyjeżdżać, więc może być zmiana domu, przeprowadzka. Tam możecie też, y, mogą Was narodzić się nowe pomysły, ale też y, uwaga na lenistwo. Y, nowe rzeczy mogą Wam tutaj y, nasunąć się do głowy dotyczące domu, remontu w domu też. No ale to też zależy od Was. Niektóre osoby może potrzebują tego wypoczynku, odpoczynku od relacji. Też tak czasem bywa i yy, po to, by zamknąć drzwi od przeszłości, tak, by wejść, otworzyć się na nowe, na zmiany. Wy nie będziecie podejmować pochopnych decyzji, a w ogóle, jeśli chodzi o relacje, to tak jakby stąpacie w miejscu, stoicie w miejscu, nie jest, jesteście niezdecydowani. Ym, tutaj też pokazuje się dużo wody, tak, więc y, to jest interesujące, że może, nie wiem, podróż też, daleka podróż to może być, gotowość też y, niby jest, ale tak jakby brak, y, brak waszego działania, tak? Chociaż mag kreuje, ale rycerz monet stoi w miejscu, dwa kroki do przodu, trzy do tyłu. Nie wiem, dlaczego to tak się pokazuje. Musicie sobie odpowiedzieć sami. Może tutaj y, nie idziecie zgodnie z kierunkiem waszego pragnienia, pragnienia duszy, yy, czy nie wiem, coś robicie pod przymusem, albo po prostu zwyczajne lenistwo. Po prostu yy, stoicie w miejscu, wolicie się użalać nad sobą niż, niż działać. I mm, brak zajęć, yy, to lenistwo powoduje, że yy, no, wy tak jakby cały czas między tą yy, przeszłością a przyszłością yy, cały czas stoicie. Nie, nie możecie zadziałać, żeby tutaj coś się zmieniło w tym kierunku. Więc moje drogie skorpiony, nie wiem, o co tu chodzi, może dociągnijmy karty.
No, tak jakby brak w was jaj było. A przecież skorpiony to, to największy symbol y, mężczyzny, bo y, jest Mars, tak? Czyli symbol, y, symbol męskości. Więc no myślę, że drogie skorpiony, wy tutaj y, czas, żebyście właśnie przerodzili się z tego rycerza, przeszli właśnie w, w energię króla monet i być może ten wyjazd y, to nie musi być też wyjazd, to może być też właśnie bycie w domu, ale właśnie podczas medytacji, rozmyślania, po prostu może być taka podróż w głąb siebie, gdzie odnajdziecie tak jakby drogę, albo ktoś może was naprowadzić, coś wam powiedzieć, że wy po prostu znajdziecie tą drogę do tego króla, króla monet. I moje drogie, to, mo- to może być właśnie osoba, która kocha zwierzęta, jest połączona ze zwierzętami, z naturą, yy, osoba godna zaufania, osoba, która dużo przeżyła, być może też dużo popełniła błędów, ale ona nie przejmuje się też opinią innych i ona skupia się na tym, by pomagać ludziom, by zdobywać zaufanie, by też rozbudzić to zaufanie w innych. Więc być może tutaj traficie na taką osobę. I no zobaczcie, tutaj jest ta dzikość, ta siła. Ta siła w tej osobie to jest właśnie to zaufanie, że zobaczcie, te dzikie zwierzęta jedzą jej z ręki, czy liżą ją, mają tą dzikość w sobie, jednocześnie siłę, a ona im ufa, tak? Ona się ich nie boi. I tak samo te zwierzęta jej ufają, tak? Że wiedzą, że w razie gdyby zadziała się jakaś krzywda, to mogą, będą stać w jej obronie i tak samo ona stanie w ich obronie. Więc tutaj takie energie, moje drogie, się pokazują. Więc no właśnie, i tu się rozbudzi też miłość. Pytanie, czy to miłość do zwierząt? Pytanie, czy ta podróż też spowoduje, że wy odnajdziecie samych siebie, yy, zrozumiecie, czego chcecie, czego pragniecie i to was posunie do, do działania w kierunku właśnie partnerstwa. To, to partnerstwo może się pobudzić w was, tak? Czyli tutaj yy, pójść na lepszą drogę. Wiadomo, że jeżeli była jakaś taka stagnacja w relacji, no to to się po prostu rozwinie, tak? Tutaj będzie takie upewnienie, zapewnienie co do zaufania. I ta osoba, która z wami jest, też upewni się, że może wam ufać. No i jednocześnie wy tak jakby Mu-, mm, poczujecie, że może, że po prostu ta osoba może być dla was całym światem, więc tutaj jest takie łapanie równowagi, to zaufanie i, i po prostu yy, tylko musicie zacząć działać, słuchajcie, bo, bo tutaj no nie może być takiej energii dwa kroki do przodu, trzy do tyłu. To jest tak zwany brak jaj. <laughs> No wiadomo, to chodzi może o mężczyzn, ale u kobiet, kobiety czasem też muszą zawalczyć o swojego mężczyznę. To nie jest powiedziane, że, że, że tylko mężczyźni. Czasy się zmieniły, więc nie jest wstyd powiedzieć komuś, że się kogoś darzy zaufaniem, że się kogoś kocha. Może właśnie ta osoba czeka na to, by usłyszeć. Ok, zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand. Karty Lenormand dla Skorpiona. Karty skor- dla Skorpiona na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Czemu ja mam wszystkie karty do góry nogami dzisiaj? No właśnie, tutaj jest to pranie, wymiatanie tych rzeczy ukrytych, tak? Czyli trzepanie swoimi emocjami. Wy coś chcecie zmienić, ale tak jakbyście nie mogli, nie mogły pójść do przodu. I tu jest, to dotyczy jakiejś kobiety. Być może tu chodzi kobiet, o kobietę, która jest zapracowana, może być na wyższym stanowisku, ym, może zajmować takie stanowisko urzędowe. I tu właśnie możecie dotknąć tą osobę, tak? Po prostu swoimi emocjami i ona też nie będzie wiedziała, co zrobić. To, to jest jedno, jedna z wersji. Druga z wersji może być taka, że ta kobieta, to nie musi być kobieta, bo może być mężczyzna, tak? Możecie sobie tę energię obrócić. To jest sygnifikator osobowy, to może dotyczyć osoby, tak? I ta osoba może was po prostu dotknąć swoimi emocjami, że wy po prostu będziecie walczyć sami z sobą, czy okazać te emocje, czy nie. A być może są w tym miesiącu przeżyjecie jakieś emocje, z którymi będziecie sami walczyć, ale to będzie też walka taka w, troszeczkę w samotności. Niektóre osoby może będą intensywnie się w miesiącu marcu uczyć, może czeka wa-, czekają was jakieś egzaminy i po prostu będziecie potrzebować tej samotności, będziecie po prostu się dużo uczyć po to, by, by te egzaminy pozdawać, tak? Jakieś tutaj zaległości być może.
Aczkolwiek no też może być tu porządek z emocjami, może być tu porządek robiony z, ze zmianami w sobie, tak? Ale to też jest związane z księżyc, może chodzi o cykle księżycowe, może chodzi o emocje, to, co jest ukrytego, tak? Że, że wy tutaj sami ze sobą możecie właśnie toczyć tą walkę. No albo też wewnątrz domu coś, co dawno nie zrobiliście, może trzeba teraz odkurzyć, jak to się mówi. E, drogie Skorpiony, jeśli chodzi o wasze zdrowie, tak jak wspomniałam, cykle księżycowe, więc może tutaj u pań miesiączki, na to należy zwrócić uwagę. W ogóle hormony tak jakby były całkowicie y, rozwalone. Może warto zrobić jakieś kontrolne badania. Niektóre osoby mogą się też udać do sanatorium, wyjechać albo no, nawet do szpitala. Niektóre osoby może będą dużo ćwiczyć, tak? Więc tutaj też te swoje emocje będziecie po prostu rozładowywać w inny sposób, poprzez na przykład sprzątanie, czy może ćwiczenia, spacery. Więc tutaj też tak może być, tak? Że, że rozładowanie tego napięcia, ale trzeba zwrócić uwagę właśnie na gospodarkę hormonalną, bo tutaj ym, może wy się nie wysypiacie, zwróćcie na to uwagę, no bo księżyc to też karta nocy, tak? Możecie się tutaj nie wysypiać i z tego powodu też y, nie najlepiej się czuć, tak? Yy, no albo też na waszej drodze, u panów może się pojawić jakaś osoba samotna, zagoniona, yy, albo u pań jakiś taki mężczyzna też, tak? Który, no, tak jak wspomniałam, może zajmować wyższe stanowisko, yy, no ale też yy, osoba, która jest yy, ciągle w ruchu też, tak? Okej, zobaczymy kartę rady. Karty rady dla Skorpiona na miesiąc marzec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Upływ czasu. Tak zaplanuj czas, abyś miał chwilę tylko dla siebie. Zasługujesz na własne życie. No może właśnie potrzebujecie tego czasu dla siebie, by tutaj coś się zmieniło, tak? By y, ten czas medytacji, odpoczynku, niekoniecznie nygustwa, ale coś tutaj trzeba zmienić, tak? Czyli może macie coś do rozkminienia yy, i przemyślenia, tak? Że, żeby rozwiązać jakiś problem. No i słuchajcie, jakaś karta mi wypadła, już ją podnoszę.
I ciesz się chwilą, czyli przestań y, rozdrapywać jakieś stare rany lub coś, na co nie masz wpływu. Zobaczcie, znowu tutaj ten anioł medytuje. Czyli tutaj trzeba y, zacząć doceniać y, i karmić się energią wdzięczności. To, co już macie, co osiągnęliście i tą energię y, pogłębiać, a nie y, skupiać się na energii, czego nie możecie, na co nie macie wpływu, bo to będzie Wam się pogłębiało. Czyli tak jakby czasem trzeba odwrócić energię, odpuścić pewne rzeczy, a w, może się zadziać magia. Czego Wam serdecznie życzę. Drogie skorpiony, dziękuję za uwagę. Życzę udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, spełnienia marzeń, dużo zdrówka i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. A ja Was ściskam cieplutko, wysyłam Wam moc pozytywnej energii. Wszystkiego dobrego. Buziaczki, pa pa, do następnego razu.